Ewcia dostała pracę w kinie. To uniform kasjera. Możesz rozpoczynać pracę. Przy okazji, to jest twój szef. Poznajcie się. Ojej, jest najprzystojniejszym facetem na świecie. Czas rozpoczynać pracę. Do roboty. Obawiam się, że ona sobie nie poradzi. Kocha, nie kocha. Kocha? Och, Mateusz. Fuj! Dlaczego w moim napoju jest kwiat? U mnie też. Ble! Kto to zrobił? To on. Dwa bilety. Pewnie. Oto bilety i cała moja miłość. Gdzie on idzie? Poproszę dwa bilety. Dziękuję. Dlaczego na nich jest szminka? Ty zdrajco! Idź sobie do kina z nią. Co? To zdecydowanie nie jest mój dzień. Mój też. Uwielbiam napoje. Coś bym zjadł. Proszę bardzo. Mam dość popcornu. To nie tylko popcorn. Ojej, domowe jedzenie. Dziękuję. Oby mu smakowało. Nadal tu jesteś. Do roboty. Ale niewdzięczny. Cześć, szefie. Czy to torebka z cukierkami? To znaczy, że on lubi słodycze. A ja mam pomysł. Będzie zachwycony tymi babeczkami. Wymieszaj 150 gramów cukru, 2 jajka, 55 ml oleju roślinnego i 150 gramów jogurtu, 200 gramów mąki i łyżeczkę proszku do pieczenia. Ubij, wlej do foremek. Piecz 25 minut w 180 stopniach. Nałóż polewę, gdy ostygną. Ozdób karmelowym popcornem. Szefie, mam dla ciebie przekąskę. O, to jest bardzo dobre. Świetna robota. Będą dobrze się sprzedawać. Dziękuję. Co? Nie rozumiem. Mateusz. Kto to? Jak ona może? Wejdź. Miłego seansu. Dziękuję, Radku. Muszę wejść do środka. A kto będzie pracował za ciebie? Tylko się pospiesz. Co? Nie zostawię tego tak. Wypuść mnie!
To wojna. Na Instagramie można znaleźć każdego. Teraz ta twarz jest na każdym bilecie. Dokładnie na linii. Gotowe. Oto twój bilet.
Oh, wow.
A ten jest dla ciebie. Tę rundę wygrywam. Kocha, nie kocha.
Hmm.
Ewcia już chyba długo to robi. Nie kocha mnie? Skończył mi się popcorn. Przepraszam. Kocha mnie. Co to było? Wiedziałam. Skup się na pracy. Co to? Serce. Pomocy, ratunku! Tu jest za dużo popcornu. Umieram! Kochanie, już na zawsze będziemy razem. Raju, do roboty! Ta nowa jest śmieszna i taka niezdarna. Ewciu, chodź tutaj. I weź popcorn, już. Ona upuściła okulary. Nigdy nie widziałem takich wcześniej. Muszę je przymierzyć. Wow! Jest piękna! A popcorn jest taki nietypowy. Oto twój popcorn, szefie. Wielkie dzięki. Upuściłaś je. Dziękuję. O, Radku, szkoda, że nie widziałeś jej przez te okulary. To było niesamowite. Dla ciebie popcorn? Proszę. Miłego seansu. Co? Gdzie są kubeczki na popcorn? Podoba ci się moja nowa czapka, szefie? Przymocuj szablon do czapki. Nałóż białą farbę do tkanin. Gdy wyschnie, dodaj kryształy górskie. Jest super! Świetnie zastąpi kubek na popcorn. A ty wracaj do pracy, nie leń się! Czy on ani trochę mnie nie lubi? Miłego seansu! O, Mateusz! Wchodzę do środka. Dziś wyznam mu moje uczucia. Kocham cię! Mogę puścić ten film, Radku? Oj, Ewciu, dawaj! Dziękuję!
Widzowie nie są zachwyceni. Co to jest? Kocham cię? To wszystko zmienia. Co się dzieje? Kto zniszczył film? Gdzie on jest? Ewciu, co ty tu robisz? Gdzie są wszyscy? Obejrzyjmy razem film. To nie ma sensu. Zajmę się tym. Mój plan nie wypalił. Radek ledwo może utrzymać tłum. Co tu się dzieje? Puść ich! Cała sala dla mnie. Gdzie są moje ulubione okulary? Wytnij ramki okularów z tektury. Zrób serca z filtrów fotograficznych. Sklej dwa elementy. Dodaj załóżniki. Ojej, Mateusz, mój ukochany. Wiedziałam, że tak naprawdę jesteś romantykiem. Wstawaj, Ewciu. Musisz wstawać do pracy. O!
Oops.
Ten popcorn jest niejadalny. Smakuje paskudnie. Ewciu? Mateusz! Już idę. O, Mateusz! Ale bałagan! Do roboty! Zrób dużą kulę z folii. Przymocuj dwie mniejsze, żeby zrobić kształt serca. Pomaluj na biało i przykryj popcornem. Wsyp 600 gramów gipsu do kubka. Dodaj 200 ml wody. Włóż długą tubę. Przymocuj serce, kiedy gips wyschnie. Czy ten popcorn jest na sprzedaż? Chcę go. Proszę, ale fart. Radku, czy to nie świetne? Miłego seansu. Gratuluję, Ewciu. Uwielbiam horrory. Ubrudziłem sobie ręce. Mateusz! Dlaczego mnie straszysz? Nie bój się, to do popcornu, żebyś nie ubrudził sobie rąk. Świetny pomysł. Dobra robota, Ewciu. Smacznego! Nie chcę już Sprite'a. Oto moje zamówienie. Co teraz? Teraz chcę kolę. Dobrze.
O, dzięki! Od razu lepiej. Pokaż bilet. Wchodź. Poproszę bilet. Miłego oglądania. Hej, zajęte! O, co to było? Proszę, wchodź. Podobał Ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu, kto podobał Ci się bardziej. Ewcia, Mateusz czy Radek? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.